Witam serdecznie, Jakub Puścian, firma TechMedia. Logujemy się do kasy. Wchodzimy w menu 4, programowanie kasy, baza PLU. Kasa pokaże następny wolny numer w bazie towarowej. Zatwierdzamy razem. Wpisujemy nazwę towaru. Klawisz PLU służy do dużych i małych liter. Zatwierdzamy razem. Wybieramy wcześniej zdefiniowaną przez serwis stawkę VAT. Zatwierdzamy razem. Wybieramy cenę. Jeżeli nie wpiszemy żadnej ceny, kasa zawsze będzie się pytała o cenę przy wybieraniu danego towaru. Resztę opcji możemy zostawić bez zmian. Aby zakończyć, wciskamy dwa razy klawisz C.